Siema, witam w kolejnym odcinku, troszeczkę informatycznym. Tak jakoś wyszło, że się zakręciłem wokół tego Windows 10, 11 i rzeczy z tym związanych. Kończy się wsparcie Windows 10. W ostatnich filmach trochę podszedłem do tego od strony komentarii. Tak jak mówię, nie jestem informatykiem, tylko elektronikiem. No a to był taki trochę mój luźny komentarz, może nie do końca obiektywny. Możecie dać znać w komentarzu, co myślicie o tej całej sytuacji właśnie z końcem wsparcia. No i wsparcie dla systemu Microsoft Windows 10 skończyło się już ponad 2 tygodnie temu, październik 2025. No i jakie mamy możliwości? Mamy ich bardzo dużo. No najprościej, możemy przejść na Maca, właśnie sprzęty jabłuszkowe, że tak powiem, ale jest to rozwiązanie drogie. Wręcz przeciwnie, rozwiązaniem tanim będzie przejść na Linuxa, ale nie wszystkie programy tam są, więc nie dla każdego jest to opcja. Możemy także pozostać przy Windows 10 i nic nie robić. Część ludzi tak robi. Możemy pozostać przy Windows 10 i zapisać się do programu esu, ESU. Trochę o tym mówiłem w ostatnim odcinku. Sama procedura zapisania się jest banalnie prosta, ale jeśli chcecie znać szczegóły, no to zapraszam do mojego odcinka, bądź też do innych youtuberów. Możemy przejść na Windows 11 oficjalnie, jeśli nasz komputer jest wspierany, oraz możemy przejść na Windows 11 nieoficjalnie, jeśli nasz komputer jest niewspierany. I spośród tego na pewno znajdą się jeszcze jakieś inne opcje, na przykład korzystanie w ogóle z innego systemu, ale w tym odcinku, z racji tego, że dostałem takiego starszego laptopa właśnie do wgrania systemu i zadałem pytanie, czy to ma być dziesiątka czy jedenastka. Właściciel powiedział, że prosiłby o jedenastkę, no i raczej będę musiał skorzystać z nieoficjalnej wersji. Z tego co wiem, korzysta się z instalatora Windows Server i zobaczymy, jak ta sytuacja wygląda. A więc taki laptopik, czerwony, Packard Bell. Oryginalnie był na nim Windows 7. Mamy tutaj Pentium. Pentium nie był jakiś rewelacyjny. Aktualnie chyba nawet nie jest produkowany, z tego co wiem. Hasło Alina. No spoko. I co my tutaj mamy? No w czasach, kiedy wyszedł, pewnie był nawet spoko. 3 GB RAMu DDR3, Pentium, Intel HD Graphics, dysk twardy, 320 GB, trochę nietypowa pojemność, napęd DVD, full wersja Adobe Photoshop, ciekawie, Energy Star i HDMI miał w tych czasach, co ciekawe. Klawiaturka sobie normalna, touchpadzik, czytnik kart SD i multimedia card, czyli chyba MMC. Gniazdo zasilania. Tutaj mamy zarówno VGA, jak i HDMI. No spoko. Jack osobno na mikrofon i słuchawki. Też fajnie, no bo będą to jacki TRS i nie musimy mieć całego headsetu. Możemy osobno sobie podpiąć wzmacniacz i osobno wejście. Stosowane w PC-tach, w starszych laptopach również, we współczesnych chyba już mamy pojedynczy jack czteropinowy. Moim zdaniem jeden jack to gorzej, ale jak kto woli. Ethernet pełnowymiarowy. Teraz laptopy są Cienkie, więc często są te gniazda jakieś rozkładane, bo by się nie mieściły. No i z drugiej napęd z nagrywarką, dwa USB, nie mamy USB 3.0 oczywiście. No i zasilacz Delta. Ta firma chyba robi zasilacze i to także takie płyty. No tu wam wkleję takie te moduły. Normalnie płytki zasilaczy w telewizorach. Taka wtyczka, może ktoś rozpoznaje. 19 V, 3,42 A. Odpalamy sprzęta. Windows Startem. Czyli mamy Windows 7, ale nie po polsku. Możliwe, że to będzie holenderski, ponieważ laptop pochodzi z kraju obecnie zwanego Niderlandami. Alina, z hasłem Alina podobno. Welcome. Wracają wspomnienia Windowsa 7. Bardzo dobry system. Od dawna nie wspierana. Photoshop Elements. Ciekawe, co to jest, jakaś ograniczona wersja Photoshopa? Ej, zobaczcie w ogóle, jak dziwnie. To jest możliwe na Windowsie? Data jest po polsku, a menu nie. To jest ciekawe, że holenderski ma coś wspólnego z niemieckim trochę chyba. Word datum. Adobe Photoshop Elements. Jak zrobię formata, to to stracimy, ale no trudno. Maak de perfecte foto met krachtige en
Maak de perfecte foto met krachtige en eenvoudige bewerkingsopties.
Nie będę nawet próbował. Windows Media Center jeszcze istnieje. Oni go chyba usunęli w jakiejś aktualizacji. Tak mi się wydaje, ale wspomnienia. Dobra, wypadałoby jakieś informacje o komputerze znaleźć. Na szczęście komputer to komputer. Packard Bell. 284 giga. Strasznie się muli. Ten format mu się przyda zdecydowanie. O, Service Pack 1. Kiedyś tak okno z informacjami wyglądało. Sorry, że wam się tak odbija ten obraz, że nie będę tego ekranu nagrywał. Zaś ten Photoshop się po 5 minutach chyba odpalił. Jakaś zabytkowa wersja, przypuszczam, to jest w ogóle. Favoriete Music, Videos. To jest chyba ten przykładowy film, który był wgrany na każdym Windowsie. Tak. Wspomnienia z tego Windows Media Center. Dobra, wychodzimy z tego. Czy coś jeszcze możemy tu zobaczyć? Procesor Git, RAM spoko, grafika słabsza, hard shift, to chyba twardy dysk. Ło, ktoś tu próbował z Windows 11 walczyć, a nie jest to takie proste. Patience, to jest pasjans chyba. Ja zawsze korzystałem z przycisku H, który wskazówki dawał. QJ muszę. 2 na 3. Ja nie umiałem grać w pasjansa jako dziecko. Na odwrót. O. Nie umiałem grać w pasjansa jako dziecko, zawsze korzystałem z tych podpowiedzi. To była dobra zabawa Windowsem. Mniejszą na większą, nie? Dobra. Dobra, Purple Place też tu na pewno mamy. Ale kiedyś się już tym bawiłem. Fajnie wygląda Windows w innym języku. Clock. Zawsze ludzie mieli z tego bekę, pamiętam. Windows Update.
Wsparcie się skończyło 100 lat temu. Mam sentyment do tego Windowsa. Dobry system zdecydowanie. Dobra, no komputer działa, żyje, uruchamia się. Nic tu po nas. Windows 10 w swojej okazałości. O, Microsoft Office 2010. Aha, do aktywacji. No i on oryginalnie był z tą siódemką, to jest oryginalnie od kupienia prawdopodobnie w Holandii. Tak też poinformował mnie właściciel, że z Niderlandów laptop pochodzi, ale to raczej w ramach ciekawostki. Śmieszy mnie tylko to, że mamy datę po polsku. I nie kojarzę, żeby tutaj były takie ikonki na dole. Aha, coś takiego, że możemy takie rzeczy sobie przypiąć. No dobra. Pobieram tutaj ISO ze strony Microsoftu, ale musimy jeszcze sprawdzić, czy tu są partycje MBR czy GPT. Ma to znaczenie. I to prawdopodobnie będzie Partities op harde schijf maken en formaten. Zapewne straszna wymowa.
Partities op harde schijf maken en formatteren.
O, here we go. I gdzie to będzie? Minęła chwila i pomoc tłumacza, zanim się tu dostałem, ale trzeba było wejść dwa razy właściwości, czyli chyba Eigenschaften, czy jak to się mówi. No i jest to MBR. No bo jest to starszy laptop. To chyba trochę gorzej, ale koniec końców to ogarniemy i tak. O, bootuje się z USB. Spróbuję wgrać najpierw dziesiątkę, potem się pobawimy z jedenastką. O, coś tam działa. No i jest. Z dziesiątki będzie pewnie łatwiej przejść na jedenastkę niż z siódemki. Windows 10 się robi. No i spoko, mamy Win 10, z Edge'a nie będę korzystał. Też tutaj nie ma sterowników graficznych, jak zwykle. Skonfigurowałem na koncie lokalnym. Windows, przygotowywanie. Już jest progres, bo coś się odpala. Nie crashuje, nie ma problemu. O, mamy to okno. Chyba trzeba zmienić sposób pobierania. No i jednak nie pykło, ale ChatGPT twierdzi, że na Pentiumie to i tak podejdzie. Wchodzimy w edytor rejestru znowu, KK Local Machine, System i tutaj trzeba dodać, już wam wklejam co dokładnie. No generalnie plan na odcinek trochę mi się nie udał, ponieważ ten komputer jest rzeczywiście za stary na Windows 11 i nawet edycja rejestru nie pykła. Po prostu procesor nie ma wymaganej instrukcji. Jest to no starsza architektura, nie? Starszy procek i rzeczywiście ten system mógłby tutaj nie chodzić, nie jest to tym razem fanaberia bądź sztuczny wymysł Microsoftu, więc tutaj musimy pozostać przy Windows 10. Skonfiguruję go do końca, jakieś tam sterowniki, aktualizacje, ustawienia, ale żeby ten odcinek się udał, to wezmę na którymś komputerze z piwnicy. Spróbuję zainstalować jedenastkę w ten sposób.
Jesteśmy więc w warsztacie. Tego kompa chyba robiłem ostatnio i nie udało mi się wgrać dziesiątki. Chyba przez to, że był Secure Boot w BIOSie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, szczerze mówiąc. No kurde, patrzcie, działa. Oby działało dalej. Ten instalator jedenastki jednak troszeczkę się różni, na to wygląda, od wcześniejszych instalatorów, ale nadal rzekłbym chyba, że niedużo. Jedenastka Home, ponieważ chciałem pokazać, że na komputerze, który nie spełnia tych wymogów, da się jedenastkę również zainstalować. Nieprzydzielone miejsce na dysku 0. Ok, dalej. Windows 11 Home, instalowanie. No tutaj aktualizujemy wszystko, żeby było do momentu zakończenia wsparcia. No po prostu najbardziej aktualna wersja. No i git, no jakoś będzie śmigał na tej dziesiątce, mam nadzieję. Szkoda, że jedenastka nie wejdzie, no ale widać, że niestety nie jest to najnowszy laptop. No i wszystko ma też jakieś granice. No i może troszkę się myliłem, może ta jedenastka wygląda tylko jak nakładka na dziesiątkę, a w środku się jednak troszeczkę różni. O, a tu widzimy, że jedenastka się mieli i chyba nawet poprawnie się przemieliła. O, ekran konfiguracji wygląda trochę inaczej. Da się zrobić bez hasła? Da się. Witaj. Przygotowujemy wszystko. Bardzo podobnie jak w dziesiątce. No i słuchajcie, mamy jedenastkę. Czyli sposób pokazany w odcinku działa. Też mamy wkurzającego Microsoft Edge'a. Za jego pomocą zainstalujemy sobie Chroma. Nie zezwalaj na nic, ale najpierw podłączmy sobie Ethernet. Dostosuj Edge, średnio mnie to obchodzi. Ethernet podłączony i rozdzielczość jest nawet dobra, nawet jest dobry tutaj sterownik. No, nie ma problemu, bo jest to Integra. Pobieramy Chroma i Avasta. Szybko chodzi ten komputer. Myślę, że z tą jedenastką fajnie się sprzeda. Przesuwamy sobie pasek zadań na bok, chociaż nie wiem, czy nie będzie wyglądał ładniej tak, jak jest teraz. Ale no dobra, pieprzyć. Pasek zadań, ikony, elementy, inne ikony, zachowania paska zadań. O, tylko po lewej. No w Windowsie 11 nie możemy zrobić go góra, dół, prawo, lewo.
Bok, przód, góra, dół, prawo, lewo, tył.
Ładne tapety mamy w Full HD, Avast Installer spoko, Chrome Setup też. Edge'a w ogóle odepnijmy sobie stąd, przypniemy sobie tego Chroma. Copilot niech zostanie, Copilot, że niby AI tamtego typu, nowoczesne. Dobra, informacje o systemie. Desktop i coś tam. Brak dedykowanego VRAMu, 8 GB RAMu DDR-u trzeciego, SSD-ka tutaj mamy, nie instaluj Secure Browser. Windows 11 Home 25H2. Widzicie, weszło. A nie ma on wymagań i normalnie by nie spełniał Windowsa 11. Z tego co wiem. Możemy sobie nawet sprawdzić, czy ten CPU się kwalifikuje. No i no co, słuchajcie, robimy screena specyfikacji i według mnie komputer gotowy na sprzedaż. Więc odpalamy kompa z 11.
Na tym SSD-ku odpala się bardzo szybko. No siłą rzeczy ta jedenastka wygląda troszeczkę <laughs> nowocześniej od dziesiątki, mam wrażenie. W ogóle przydał się pendrive z mojej pierwszej współpracy YouTube'owej. Dziękuję firmie za przekazanie mi go do testów. Ma chyba USB 2.0 i nie jest rewelacyjnie szybki, ale jako taki dysk instalacyjny do systemu właśnie sprawdził się spoko. No i komputer działa, co tu dużo mówić. Da się zainstalować Windows 11 nieoficjalnie, nawet jeśli komputer nie spełnia minimalnych wymagań. Sprawdźmy sobie w Windows Update, czy jest wszystko aktualne. Wydaje mi się, że jest, bo pobrałem to dzisiaj <laughs> ze strony Microsoftu, to ISO. Dostępne aktualizacje, jednak jakieś są. Defender, Intel HD Graphics Update. No widzimy jednak, jak jest wsparcie, to wszystkie sterowniki da się znaleźć bez problemu.